Siemano widzowie, z tej strony wasz ulubiony youtuber, czyli Igoristy i widzimy się pod kolejnym odcinkiem Daily, to jest już Daily numer 10, tak 10 i dzisiaj kolejne sekrety w Solar Smash. Ostatnio, jak wiecie, zrobiliśmy płaską ziemię i dostaliśmy słońce. W tym odcinku inne, bo sobie znalazłem stronę bardzo ciekawą, na której mamy różne takie znajdźki. I dobra, pierwsza to dynię sobie spróbujemy blokować. Tu muszę zresetować w momencie, kiedy ziemia będzie prawie pomarańczowa. <clears throat> Jeżeli chcę dostać dynię. Czy to będzie działać? Właśnie tak zobaczymy. Znaczy, jak się będzie świecić. Na razie jest szara, więc nic nie robimy. Teraz okej. Okej. Nie zdążyłem. Bo to trzeba naprawdę w idealnym momencie zrobić, widzowie. To nie jest łatwe. Więc no, mówię wam, że to nie jest łatwe. Zrobimy tak. Niech się będzie świecić. Jeszcze nie. Właśnie tak. Teraz. Jest! Mamy to. W sekretnych plantach jest dynia. Mamy dynię. No i elegancko. Elegancko. Chciałem powiedzieć. Dobra, i co to dynia ma w środku tak w ogóle? I co jest? No jakieś jądro czy coś tam. Okej, i weźmy sobie może tak. Statek. I sobie tam wlecimy. I zobaczymy, jak ta dynia wygląda od środka. Spoko, że można tak sobie dynię odpalić. Dobra. No, jak dynia. Dobra. Teraz tak, kolejna rzecz. Ziemia. Bierzemy promień o ten. I musimy dosłownie całą ziemię pokryć lodem. I będziemy mieli ponoć bałwana. To się przekonamy.
No, tu już mamy Azję, ogarniętą Europę w sumie też, Afrykę też. Teraz Oceania, czy tam Australia, jak zwał, tak zwał. Dobra. Ameryka Południowa jest już ogarnięta. I no i teraz Ameryka Północna też już jest ogarnięta. Czyli tylko w sumie woda tu mi została. No i trochę tej Antarktydy. Okej, chyba dostaliśmy, ale może dokończę wszelkowypadkowo. Żeby... A bo chyba chodziło tylko, że o kontynenty. Teraz jak zresetuję, nie. Ale tutaj dostajemy bałwana. I o, proszę bardzo. Mamy bałwana. No i fajnie, fajnie. Czyli mamy już z tych sekretów raz, dwa, trzy, cztery. Czekajcie, widzę, ja zaraz jeszcze doczytam, albo nie, nie doczytam, bo przecież mieliśmy zrobić kwadratową ziemię. I żeby zrobić, albo Donata może zrobimy. Donata się chyba robi. O Jezu. Dobra, spróbujmy zrobić tak Donata. Nie. Kurczę, bo o Donacie nie czytałem. To będziemy kminić. Tu walnijmy. Nie wychodzi. Dobra, ale wiem, że jest ziemia Donat. Zrobimy jakoś tak. Nie. To bierzemy zwykłą ziemię. I robimy, co możemy zrobić. No tą kwadratową bym zrobił. Tylko teraz tak, X. No nie, nie, nie. Dobra, weźmy wszystko na maksa. I zobaczmy. Dobra, tak to wygląda w tym momencie. Spoko jest. Teraz trzeba zwężyć. No tak. To dotąd i to... Czy to kwadrat wychodzi? No wychodzi. No i teraz po prostu musimy zmiażdżyć wszystko. Tylko to ma być idealnie płaskie. To też jest haczyk w tym. Czekajcie, widzowie. Dobra, już jestem, widzowie, bo mam telefon obok i nie dość, że mi widz wysłał komentarz, to jeszcze miałem telefon. Musiałem odebrać. Ale tak. My tutaj robimy kwadratową ziemię. Powiem wam, że będzie trzeba tu jeszcze trochę ogarnąć, bo to nie będzie kwadrat. To będzie bardziej takie, no nie wiem, jak kółko. Znaczy, no nie do końca, ale chyba wiecie, o co chodzi, widzę. Zresztą zobaczycie w efekcie końcowym. Na razie nam dobrze idzie to rozwalanie tego. W momencie, w którym tutaj... Tam już wszystko? Ej, to i tak dobrze wychodzi. Tylko to jeszcze jest, no właśnie, to na bokach. Trzeba to wyrównać coraz bardziej.
No jeszcze tu. No jest płasko, powiem wam. Teraz tak, tutaj. Już chyba. I to jeszcze idzie. No. A, bo to tu jest jeszcze na bokach, dobra. Lecimy. Fajnie, jakby tam się udało to odblokować, bo pod ostatnim odcinkiem próbowałem, ale nie wyszło. Niestety. Tylko próbujemy w tym. I o, ładnie wyszło tam. Jeszcze te trzy. Tak, tak. No i jeszcze może spróbujemy jakieś inne odblokować. Ale to zobaczymy. Bo będę musiał jeszcze przeczytać tam. Dobra. Ej, tutaj powiem wam, widzowie, że ładnie to wychodzi. Może nam szybko pójdzie ten odcinek, to nie będzie taki długi. No i już dół i tutaj jeszcze zostało do ogarnięcia. Bardzo fajnie to wychodzi. I chyba już. To zaraz zobaczymy. Czegoś tak. Ej, ładnie to wychodzi. No i tylko ten dół. No to już taka formalność, można powiedzieć. Końcówka już. I właśnie w momencie teraz skończyłem. Tak? No skończyłem, tylko to no tak średnio przypomina kwadrat, powiem wam. No Z. Jeszcze. Teraz moim zdaniem by było dobrze. Ale to się zaraz dowiemy. Ej, to to wyjdzie teraz. To powinno wyjść, widzowie. W ogóle, żeby to wykminić, to... Jeszcze tu chyba jest płasko. O, tam jest gites, tylko tu teraz. Ej, powiem wam, widzowie, że to bardzo dobrze wychodzi jak na razie. Jak to wyszło? Ej, dobrze, dobrze. A ta góra? Tu nic nie będzie, tylko te boki w sumie. Nie no, góra trochę tak, bo to tutaj muszę tam wyrównać jeszcze i na dole też będę musiał pewnie wyrównać. Tak trochę. Czy nie? Chyba nie. A to mówię, przekonamy się zaraz. Tutaj spłaszczymy to. Chyba już powinno być. Dobrze. I tu. Czy nie? Czy już skończyłem? Nie skończyłem. Let's go, widzowie, mamy to. Let's go. Gdzie jest Europa? Tutaj. Mamy kolejną. Już mamy piątą. Tak. I zostały cztery, tak? No tak. Ej, fajnie. Fajnie, widzowie. I zróbmy tak. Let's go. Nie tak, nie tak. Albo miecze świetlne. O kurde.
Nieźle. Dobra, ja zaraz wracam, przeczytam jeszcze, jak zrobić inne te planety i zaraz się widzimy. Ej, dobra, widzowie, tak. Jak się wystrzeli rakietę lecącą na tą kostkę ziemi, to się dostanie jakąś, jak z Minecrafta. Let's go! Działa! Ej, fajnie! Mamy już Block World. Ej, o, to dobrze wygląda. Taki, ej, naprawdę, to dobrze wygląda. I zamruźmy na przykład to. Ej, i jest taki lód z Minecrafta. A będzie lawa z Minecrafta, czy nie? Nie, będzie ziemia od środka. Ej, to mega dobrze wygląda, widzowie. Ej, a co by jakbym wystrzelił na przykład w słońce teraz? Bo chcę zobaczyć, jakby to się przez supernową zniszczyło. No, sprawdźmy to. Co by się stało? No, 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 dawaj, dawaj, dawaj. No, jest taka lawa. O kurde, ej, i to wystrzeliwuje w kostkach się. O, ale spoko to jest. Dobra, teraz tak, bo zostały nam trzy planety, tak? No trzy. To odblokowujemy wszystkie i idę czytać dalej, jak zdobyć kolejne. To było łatwe. Dobra, a więc tak, widzowie. Z tych dwóch, czy Donat, Ziemia, czy jakiś, nie wiem, świat duchów, to lepsze byłoby moim zdaniem to. I ma być milion duchów, tak totalnie. No, tylko to trochę będzie. Kurczę, ale mi ścięło. Dobra, czekajcie, widzowie, może się uda. Bo no zaraz zobaczymy, dawaj. Musi jeszcze zniknąć. Bo a trochę tego naspamiłem. Coś tu się dzieje, widzowie. Coś tu się dzieje, owalnął. No. Wyjdźmy z tego trybu może. I co się wydarzyło? No i chyba nic. Znaczy, no nie wiem, co się wydarzyło, więc no mówię, chyba nic. Bo według tego, świat duchów. Świat duchów można odblokować, atakując ziemię milionem ciosów. Przejdź do zakładki potwory i wybierz broń Purple Ghost. No to to, co wybrałem. Następnie zacznij wysadzać ziemię, kiedy zobaczysz powiadomienie o osiągnięciu Punch Earth to Bits. Oznacza, że odblokowałeś Ghost Planet. Yeti to mamy, bo to jest ten bałwan. Cukierek albo psikus. Piernikowy ludzik. O! Aby odblokować tego piernikowego ludzika, planet, dobra, to by było gdzieś tu. Po pewnym czasie bałwan zacznie świecić jasno pomarańczowo. Nie, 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 już wiem. To by było to. Powinieneś zobaczyć teleportację sondy planet. A dobra, jak się to tepnie, to mam zresetować i mamy piernika. Ej, XD. Dobra. Czyli tak, bierzemy Snowmana. Robimy tak. No gdziekolwiek, jakby to, jak on jest, na piątkę.
Teraz robimy tak. Jeżeli on się tepnie, to mamy zresetować. W tym momencie. To się nagrywa? Nagrywa, Jezu, już myślałem. No. Jeżeli on się tepnie, to mam to zresetować wtedy. No tepnie się. Kurczę, źle. To... Bo to jest jak z tamtym. Z czym ja robiłem? Z tą dynią. To też nie jest takie łatwe, ta dynia. Więc, znaczy nie była, bo już mam, o kurczę. To zrobimy tak, zanim się tepnie. Zrobię to. No i teraz sprawdźmy. On go walnie tu. I w tym momencie jest taki. Let's go. Mamy piernika. Czyli zostały nam dwa światy. Ziemia Pączek i ta duchowa. Nie, co zrobiłem? Chciałem... O. Okej, i na przykład, nie wiem, możemy strzelić w sumie do tego. No. Albo nie wiem, zrobić tak. No spoko. I teraz tak, co możemy zrobić? No tą duchową, albo pączek. Pączek, bo ta duchowa to na koniec sobie możemy zostawimy, jeżeli mi się uda. Dobra, i tak. W tym momencie robimy tak. W sumie to wszystko co samo, co z płaską ziemią. Boże, nie Y, Z i X. Dobrze. I muszę tak na... Albo wiem, jeszcze trochę sobie w sumie wezmę to Y. Żeby nie było, że... Ale tak, no dobra, jest dobrze. I teraz musimy to całe skosić. Tylko czym najlepiej byłoby to właśnie rozwalić. Kurczę. A może od razu zrobimy to z tamtym. Jakoś ich walniemy, tych ziomków. I tutaj od dołu. To przy okazji zrobię sobie to planetę duchów może. Fajnie by było. Tutaj, z każdej strony. Bo to szybko będzie szło wtedy. Tu jeszcze. Tam oczywiście nic mi nie zrobi to. Dobra. Bo to mamy... Jest? Let's go! No i mamy duchową ziemię. Jednak nie na koniec, ale jest. Zaraz ją sobie zobaczymy. Tylko spróbujemy zrobić tego donata. Teraz. Bo potem... A czemu ja użyłem? Ja miałem lasera teraz używać. Dobra. Tam wysadziło. Tu musimy wygładzić ładnie. Potem to usunąć i zrobić takim, jak donat ma taką dziurkę w środku.
I powinniśmy mieć wszystkie planety w 15 minut. No, no nie, no 16. Ale jeszcze wam pokażę, więc znaczy, jeżeli to wyjdzie, bo to nie jest. Właśnie musimy zobaczyć, widzę, czy to wyjdzie po pierwsze. Jeżeli wyjdzie, to będzie kolorowo. Powiem wam. Teraz tak, no nie jest to dzieło sztuki. Zrobię tak, może będzie ładniejsze. Teraz od dołu. Nie no, ma takie te, ale to. No, zrobimy tak i teraz wyłączamy to i robimy. Dobra, tu. No dawaj. Wyjdzie? Jest! Widzowie! Udało się! Mamy wszystkie sekretne planety w Solar Smash. I teraz tak, robimy Donut Earth. No planeta jak planeta w kształcie Donata. Zaraz wracam. <laughs> Dobra, widzę, znowu miałem telefon. Okej, no i tu mamy płaską ziemię i najbardziej chyba mnie to ciekawiło, powiem wam. I w sumie zostawiliśmy na koniec, tak jak mówiłem. Ej, o, to się tak. Bo tu ma niby zero ludzi, ej, a to się zgniata. I co, to się odrodzi jakoś magicznie? Czy to będzie tak zgniecione już do. Nie gadajcie, że to się. To się regeneruje, widzowie. To się musi. Nie, ja widziałem, że to się regeneruje. Jak to się regeneruje, to ja nie wiem. Zamroziłem to. Nie powinno się nic zrobić. No, sprawdźmy. Tak od boku. Albo mi się wydaje, albo to się regeneruje. Regeneruje się, widzowie. Nie, no nie gadajcie. Ale to wolno dosyć idzie, ale się regeneruje tak trochę. Albo to się po prostu tak powiewa, mi się wydaje. Dobra, to zróbmy tak. Walnijmy tym. Dobra. Dajmy jeszcze to. Żeby. I zobaczmy, czy to się rozwali. Czy. Gdzie jest słońce w ogóle? Znaczy gwiazda. No. O, ale to się skumulowało. Uhu. Ej, przebili się. Ej, co jest? To wygląda tak. Aha, i to wybuchło jeszcze. Dobra, widzowie. I takim sposobem kończymy ten odcineczek. Dzięki za oglądanie. Dajcie subika, łapeczkę i nara.